Stary, poniszczony, lecz o dziwo wciąż na chodzie. W takim albo i gorszym stanie próbę czasu przetrwał niejeden pamiętny sprzęt, do których obecnie gracze bardzo chętnie powracają, kierując się różnorakimi pobudkami, począwszy od tych opartych o nostalgię, przechodząc poprzez zaspokojenie ciekawości dotyczącej oryginalnego hardware'u sprzed lat, a kończywszy na kolekcjonowaniu oraz eksponowaniu gamingowej historii. Osobiście cenię sobie oryginalność danego sprzętu i jak do tej pory nie przeprowadziłem żadnych inwazyjnych modernizacji w posiadanych przeze mnie konsolach, jednak w przypadku dziadka Game Boya zrobię wyjątek, gdyż głębokie zarysowania umiejscowione centralnie na wyświetlaczu znacznie utrudniają i tak słabą widoczność zielonego monochromatyka. Przy okazji zaserwuję nową skorupę, bo ta najwyraźniej miała kontakt z jakąś żrącą substancją, co odbija się negatywnie w organoleptycznym kontakcie. Naprzeciw głównemu problemowi wychodzę z niedawno wypuszczonym modem dla klasycznego Game Boya, który składa się z kilku komponentów. Mamy odpowiednio przygotowaną przednią płytkę PCB z zainstalowanym pokrętłem kontrastu, diodą sygnalizującą pracę konsoli oraz punktami kontaktowymi przycisków. Ponadto jest dobrej jakości wyświetlacz IPS oraz pomniejsza płytka PCB, na której znajduje się cała elektronika. Są jeszcze niezbędne śrubokręty oraz lepce, z których należy skorzystać przy instalacji wyświetlacza, o ile plastikowa ramka centrująca nie została dołączona do zestawu. Robociznę rozpoczynamy od rozkręcenia na części pierwsze naszego staruszka oraz przygotowania obudowy pod nową elektronikę. Do wycięcia mamy cztery istotne punkty, które są w stanie utrudnić prawidłowe osadzenie nowych komponentów, jak i zarazem skręcenie konsoli z powrotem w jedną całość.
Tylną płytkę PCB z miejsca możemy przekręcić do nowej obudowy, odstawiając na bok wysłużone elementy, które zawsze mogą przydać się jako zapas. Następnym krokiem będzie podpięcie elektroniki do wyświetlacza, zdjęcie folii ochronnej oraz osadzenie całości w obudowie, dociskając do plastikowej ramki. Elektronikę warto unieruchomić, zwyczajnie podklejając od spodu dwustronny lepiec. Jak możecie zauważyć, nowa płytka PCB wyświetlacza nie posiada podłączonego głośniczka. Otóż naszym zadaniem będzie przelutowanie oryginalnego głośniczka w wyznaczone miejsca pod punktem kontaktowym przycisku A. Obecnie pozostały nam jeszcze do podłączenia dwie tasiemki i wprawdzie mówiąc, to by było na tyle z procesu instalacji. Skręcamy i sprawdzamy, jaki jest efekt końcowy tego zabiegu. Rezultat jest fantastyczny, piksele w końcu ożyły oraz nabrały wyrazistości, a podświetlenie wyświetlacza umożliwia grę w zaciemnionym pomieszczeniu. Pytanie tylko, jak odbije się to na zasilaniu konsoli z baterii? Podejrzewam, że może ukrócić ich trwałość z 15 godzin do około 10, ale tę sprawę będę musiał jeszcze dokładnie przebadać. Pomimo tradycyjnej regulacji kontrastu, pokrętło posiada jeszcze dodatkową funkcję docisku odpowiedzialną za dobór wariantu kolorystycznego wyświetlanego obrazu. Oczywiście robi to kolosalne wrażenie, ale nie jestem pewien, czy jest to przyjazne dla wzroku podczas dłuższego posiedzenia przy Pokemonach, Castlevanii czy starej dobrej Zeldzie. Nie określiłbym tej modyfikacji mianem inwazyjnej, gdyż nic nie stoi na przeszkodzie odłączenia komponentów oraz przywrócenia oryginalności konsoli. Wprawdzie mówiąc, to właśnie ten aspekt zadecydował o tym, że postanowiłem zainwestować w takie, a nie inne rozwiązanie. Na rynku są dostępne również inne modyfikacje ekranu dla klasycznego Game Boya.
które przy odrobinie nieuwagi są w stanie trwale uszkodzić wyświetlacz albo i nawet samą konsolę. Zainstalowana dzisiaj modyfikacja jest w stanie wskrzesić do życia niejednego Game Boya DMG-01 mającego jakiekolwiek problemy z wyświetlaczem, bez względu na to, czy są to martwe poziome linie, których nie da się przywrócić, trwale przebijające się krzaczory poszerzające obszar określane potocznie mianem raka, rozbite szkło wyświetlacza lub brak regulacji kontrastu. Rozwiązanie na przedstawione problemy jest w zasięgu ręki i to całkiem nieskomplikowane. Cena takiego zestawu waha się w granicach 200 zł i jest do nabycia na chińskich serwisach sprzedażowych oraz eBayu.